Siemaneczko na kanale, z tej, z tej strony Gramicha, witam was serdecznie. Jak pobrać Farming Simulator dwadzieścia mapa. Oczywiście następny odcinek na moim kanale, poradnik, link do chomika jest w opisie, więc zapraszam was serdecznie. pięć map, jedna dodatkowa, pełna wersja, znaczy wszystkie są pełne wersje, więc spoko. Dobra, opalamy. Po nazwie możecie sobie sprawdzić, jak się nazywa ta gra. Jak pobrać oczywiście po nazwie. No i tutaj wszystko się instaluje, jak widzicie na ekranie. No i zaraz będziecie widzieć, jak od środka gra wygląda. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, suba z dzwoneczkiem, zapraszam na Discorda. Mapka się ładuje, więc spoko. dwadzieścia łapeczek i kolejny odcinek na moim kanale z mapki nowej. Yy, więc jak widzicie, o proszę bardzo, jaki ładny ciągnik. Mapka tak wygląda. Spoko. No i teraz pokażę wam, jak ciągniki wyglądają, tylko ustawię sobie parametry oczywiście. I zobaczcie, jak ciągnik wygląda od środka. Yy, Pola są bardzo duże, więc no duże maszyny muszą być, nie? Na początek. Chociaż mogły dać na mapie malutkie maszyny, żeby się dorobić, a nie tak od razu byki. Więc jak widzicie, yy, dobra, weźmiemy sobie ten ciągnik i pojedziemy. Oczywiście ja wam pokazałem tylko trzy. Po te reszty to nie będę pokazywał. Te półki, potrzeby, opryskiwacze to nie będę pokazywał, ale pokazałem wam, jakie maszyny mogą udźwignąć to wszystko, nie? I gdzie tu pojedziemy? Pojedziemy na górę, więc jak widzicie, no i jedziemy na górę. Zostawcie łapeczkę w górę. No i udostępnijcie, udostępnijcie dalej, żeby było nas jak najwięcej. No i tutaj chyba skręcimy na wełnę, zobaczymy. Tutaj tędy nie przyjedziemy. Dobra, tędy pojedziemy. O, chyba tu. Tak, dobra, tu jesteśmy i tu jest skup pełny. Skup różnych rzeczy, nawozów, to wszystko. Oczywiście musiałem wjechać w słupa. Dobra, pojedziemy teraz w drugie miejsce. I teraz wam pokażę jeszcze ten sklepik. Dobra, idziemy. Czy warto ściągnąć następnym, następną mapkę, czy nie warto, to jako sami musicie sobie ocenić, jak wam podchodzi ta mapka.
Dobra, jedziemy, jedziemy. No i tutaj mamy dwa, dwa gospodarstwa krowy i chyba barany, czy no coś takiego, krowy czy barany, nie wiem. Tutaj są właśnie krowy, a tutaj chyba z tamtej strony są barany. No i jak widzicie, tak to wszystko wygląda. Na, na razie przyrząd nie ma, bo to jest próbna, próbny odcinek oczywiście, nie? Jak tutaj wjechać? Chyba tędy. Przyznamy. O, nie da się. Co jest? Dobra, pojedziemy może. Tu jakie wejście jest. Dobra, wrócimy się tutaj. Tędy. Jest, wjechałyśmy. No i tak to wszystko wygląda. Oczywiście ja wam tak na szybkiego pokazuję, jak to wygląda, więc widzicie na ekranie. I oczywiście teraz sklep. Ciągniki różne, jak widzicie na ekranie. Pola są bardzo duże, więc duże maszyny potrzeba, potrzebne są. Więc kombajny, buraki, ziemniaki, to wszystko jak widzicie. Jak tutaj wszystko widzicie, jak jest. Czy warto pobrać tę mapkę, czy nie warto, to już sami sobie ocenicie. Ym, dobra, tak jak widzicie na ekranie. Ym, no spoko mapka, spoko maszyny są. Więc zostawcie łapeczkę w górę, no i suba z dzwoneczkiem. Udostępnijcie dalej. Oczywiście napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej takich poradników. Oczywiście zapraszam do Discorda. Ja się z wami będę powoli żegnam, więc jak widzicie, takie maszyny są. No i nara.